No to może teraz Padakin do przodu, dobrze odgrywa do Komorskiego. Komorski przed bramkę, już tam chciał przeciąć to podanie. Ma Jeziorski, Jeziorski na niebieską, znowu Komorski, Komorski ma trochę miejsca, Komorski ponad bramkę. Turkin, Turkin na drugą stronę, dlaczego nie uderzał Turkin, ale jeszcze poprawka, nie ma Bizacki, wrzutka, wypluty krążek, jeszcze tam lodowej na tą najważniejszą część sezonu, czyli na play-offy, a teraz Lewar. Trochę tam teraz Bilarda, znowu Ciura i Szczepkowski. Na róg, dobra wymiana, uwaga, strzał, próbował Bucenko. Skąd teraz tutaj zamarkował strzał tyski gracz, no i co, gdzie jest krążek, broni go Szczepkowski i będzie guma zamrożona. Sosnowiec dobrze zwiódł swojego rywala Tyczyński. Tyczyński, wrzucenie. Począć drugą tercję. Zawodnicy są również gotowi. Guma. Rusza akcja GKS-u. Marzec i gol! Pięknie wsadził to Szymon Marzec. No i w końcu mamy pierwsze trafienie przy Degola. Popatrzmy, no bo to jest gol, palce lizać. Idealnie zdjął tutaj pajęczynkę z okienka bramki Szczepkowskiego, który muszą się póki co obejść smakiem, a teraz popatrzmy, Niemi, Niemi gol! Odpowiedź Zagłębia Sosnowiec. Fantastycznie to zrobił Niemi i teraz zbiera zasłużone gratulacje. Popatrzmy, od razu sygnalizował, żeby do niego zagrywać. I tak trochę pojechał, no jak do rzutu kar przy bandzie już zamknięci Tyszanie. Zagranie przed bramkę, odsłonięta tam większa część i będzie podanie. Szturc. Za 26 sekund zakończy się kara Mroczkowskiego i uderzenie, strzał, jest gol! Jest wykorzystana przewaga, Krężołek doprowadza do tego, że jest druga bramka, ale, bo zrobiła nam się delikatna konsternacja. Czyżby tam była konsultacja? No, popatrzmy, bo na pewno są protesty. No, rzeczywiście, tutaj ten kij był wytrącony Filipowi Komorskiemu. No, teraz No i chyba mamy anulowaną bramkę. Na tablicy świetlnej 1-1. Sędzia podjechał
W minucie gry drużyna Zagłębia Sosnowiec
i zakończyła się kara Mroczkowskiego. I teraz gdzie jest krążek, broni to wszystko Tychy, ale może teraz Jeziorski strzał z najbliższej odległości, dobitka, nie ma gola. Komorski powalczył na wznowieniu, ale guma przyjęta przez Charwata. Wrzutka pod bramkę, gdzie jest guma? Jeszcze chyba tam słupek ratuje GKS Tychy teraz jako spowodowanie upadku przeciwnika. Popatrzmy, uderzenie Krężołka. Po tym jak został wytrącony kij Filipowi Komorskiemu, sędziowie do tego wrócili, no i walczyć pozycję Zagłębiacy. Strzał Lewartowski wyjaśnia Turkin, przejęta guma przez Szturca. Popatrzmy, sytuacja, gdzie jest krążek, nie ma go w... Strzał i co? Gdzie jest krążek? I jest w bramce! A więc gra 6 na 5 przyniosła wymierny skutek, wymierną korzyść. Zdobywają bramkę, ale też no właśnie, kto tutaj zdobywcą? Ubowski, on będzie. Nachunko, Salo przed bramkę, zamieszanie, pusty, co po niektóre pozycje. Uwaga, strzał, gol, dobitka, tutaj Padakin po strzale, no dobijał to własny strzał Padakin. Mamy trzecią bramkę, no i chyba powoli losy spotkania nam się tutaj rozstrzygają. Czego nie zrobił po lodzie, zrobił już tutaj górą.
GKS-u Tychy zdobył zawodnik grający z numerem 21 Paweł
Teraz plan. Niespełna minuta. Uderzenie z niebieskiej chyba, tam spojenie słupka. W ramach 36. kolejki GKS Tychy pokonuje Zagłębie Sosnowiec. Kłaniam się nisko, życząc dobrej nocy. Jonasz Burak, do usłyszenia.